Witam! Wiecie, co się wydarzyło w piątek? Może temat uciekł, a może nie. Sąd w Warszawie w sprawie Stanowskiego, Mazurka oraz Doroty Wysockiej-Schnepf, która jest znana jako ta, która niegdyś prowadziła serwisy w TVP i bardzo nie lubi, jak jej ktoś przypomina, kim był jej teść. Sędzia postanowił, że przez najbliższy rok nie wolno mówić, że pani Dorota to arcykapłanka propagandy i nie wolno łączyć jej syna z historią rodzinną dziadka, bo to narusza jej dobra osobiste. Stanowski od razu, że rozumie, że od dziś będzie mówił, że pani Dorota jest po prostu bardzo wrażliwa naprawdę i alergia na memy. I nawet otworzył konkurs na nowe określenie. Pojawiało się wiele określeń. W miarę ciekawe jest określenie arcykapłanka wrażliwości. Pani Dorota wrzuciła skan wyroku i napisała, że karma wraca. A internaci odpowiedzieli, że efekt Streisand przyjechał szybciej niż kurier. A wy co myślicie o tym? Napiszcie w komentarzach. Zachęcam również do subskrypcji mojego kanału oraz do udostępnienia moich filmików wszędzie. Jest nas coraz więcej. Marcin Marciniak o tym, co ważne.